Sponsorem podcastu jest firma Verko S A, osoba odpowiedzialna za produkt kosmetyczny Mucovagin.
Cześć dziewczyny, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka podcastu Oswojona, będącego efektem współpracy firmy Verko i Fundacji Go Healthy Girl. Podcast Oswojona, czyli o kobiecym zdrowiu bez tabu, tak jak sama nazwa wskazuje, porusza szeroko pojęte zdrowie intymne kobiet po to, aby każda z nas, każda z Was czuła się oswojona ze zmianami, jakie czekają nas na poszczególnych etapach naszego życia. A dzisiaj zajmiemy się tematem, który wydawałoby się, że jest oczywisty, ale może jednak jest coś do doda-, do dodania w tej kwestii. Mowa o higienie intymnej, która wciąż potrafi wywołać rumieńce na twarzy. Wydaje mi się, że to skutek doświadczeń starszych pokoleń, dla których był to temat tabu. Spróbujmy go więc oswoić. Moim gościem jest pani doktor Marta Krzywoń, ginekolog. Dzień dobry pani doktor. Zacznijmy od takich zupełnych podstaw, czyli jak powinna wyglądać taka rutyna pielęgnacyjna, takie podstawowe zasady higieny intymnej w-, u kobiet.
Więc tak, mm, generalnie e, co do zasady powinnyśmy obmywać nasze okolice intymne raz dziennie. Są sytuacje e, wyjątkowe, jak na przykład e, okres, kiedy mamy miesiączkę, wtedy mm, tego podmywania może być więcej, w zależności od tego, jak się z tym czujemy. Natomiast raz dziennie standardowo powinnyśmy obmywać swoje okolice intymne. E, I tutaj ważne jest dobranie odpowiedniego środka do higieny intymnej, e, który w miarę możliwości będzie pozbawiony e, różnych środków uczulających, tak żeby jak najmniej drażnić e, okolice intymne. Ważne jest również dobranie prawidłowego P H produktu, e, takiego zgodnego e, z naszymi okolicami intymnymi.
Ja prywatnie tak się odsłaniam w każdym odcinku, co mi tam nie dolega, żeby nikt czasem nie pomyślał, że jestem hipochondryczką, bo nie jestem. Leczę się na atopowe zapalenie skóry. I jeszcze te dwadzieścia parę lat temu, kiedy ten temat nie był tak popularny, mojej mamie się mówiło, kiedy byłam małą dziewczynką, że im prostszy skład produktu, tym lepiej, żeby właśnie nie był perfumowany, żeby nie był barwiony. I czy taka zasada też mogłaby obowiązywać właśnie w przypadku produktów do higieny intymnej?
Tak, jest to bardzo ważne, żeby te produkty były jak najbardziej e, zgodne z mm, prawidłowym mm, P H. Tutaj możemy również e, pokusić się o środki, które zawierają drobnocząsteczkowy kwas hialuronowy, tak aby e, okolice tą nawilżyć. E, W szczególnych sytuacjach, na przykład w okresie miesiączki czy po pewnych e, zabiegach ginekologicznych, można również e, wdrożyć tutaj mm, do tych preparatów oktenidynę.
Okej, czyli działamy antyseptycznie, działamy też regenerująco i żeby właśnie te składniki zwrócić uwagę. A jakie składniki zupełnie nie są, y, polecane? Czy jakieś tutaj silikony, tak?
Wszystkie perfumy, silikony, y, Środki o nieprawidłowym pH, mydła, to są rzeczy, których nie zalecamy do stosowania w okolicach intymnych.
Wracając tutaj do tej rutyny pielęgnacyjnej, też się mówi na przykład o kierunku podmywania, prawda, że to wszystko ma znaczenie.
Tak, oczywiście podmywamy się od przodu do tyłu, tak żeby przypadkiem nie zrobić odwrotnie i bakterii z okolicy jelita grubego, czyli odbytu, nie przeciągać w stronę cewki moczowej, ponieważ to może sprzyjać zapaleniu pęcherza moczowego, który, jak wiemy, jest bardzo nieprzyjemną dolegliwością. Dlatego tutaj ważny jest właśnie kierunek od przodu do tyłu, żeby bakterie z okolicy krocza jednak spłukiwać i one nie przechodzą wtedy w stronę cewki moczowej.
A jeśli chodzi o samo osuszanie, bo na przykład też się mówi w kontekście pielęgnacji twarzy, że na przykład lepiej chusteczką higieniczną, jakimś czymś jednorazowym.
Myślę, że normalnym ręcznikiem, który oczywiście co kilka dni wymieniamy i nie jest to jakieś mocne osuszanie, tylko delikatne przykładanie ręcznika, tak żeby nie powodować dodatkowych podrażnień, szczególnie jeśli jeszcze golimy okolice intymne.
O tak, to też jest temat, który rzeczywiście, jak wtedy należałoby dbać o taką skórę?
Jeżeli golimy się golarką, no to musimy mieć dobry środek nawilżający do golenia, tak żeby nie podrażniać mieszków włosowych. Są też inne oczywiście metody, jak depilacja laserowa, wtedy problem mamy rozwiązany na dłuższy czas.
A generalnie właśnie na początku naszego podcastu w zapowiedzi wspomniałam, że jednak jest to taki temat nas krępujący. Czy faktycznie ma Pani takie odczucia też w swoim gabinecie?
Myślę, że tak. Dużo pacjentek jednak pyta, co stosować do higieny intymnej. Dużo osób też ma problem właśnie z podrażnieniami po goleniu i pacjentki takie pytania zadają właśnie, jak sobie radzić z higieną intymną tych okolic.
A czy pojawia się takie odwieczne pytanie, wodą myć tylko, czy nie samą wodą?
Sama woda jest, ma działanie wysuszające, więc będzie to troszeczkę za mało. Lepiej wziąć sobie odrobinę środka do higieny intymnej o prawidłowym pH i takiego środka zastosować. Pamiętamy przy tym oczywiście o tym, żeby nie robić irygacji pochwy, czyli myjemy sobie okolice warg sromowych z górka łonowego, krocza od zewnątrz, delikatnie używając ręki. Tutaj też ważna rzecz, nie używamy gąbek, ponieważ one będą nam łapały bakterie, te bakterie będą się w gąbce namnażać, więc stosujemy po prostu naszą dłoń i nie robimy irygacji pochwy, czyli nie stosujemy wypłukiwania wodą tej wydzieliny, która jest w środku pochwy, ponieważ w ten sposób wypłukujemy dobrą florę bakteryjną i zaburzamy mikrobiom pochwy, co może skutkować infekcjami.
Ale pewnie też niektóre panie mają tendencję do wielokrotnego mycia się w ciągu dnia i to pewnie też nie jest dobre.
I to też nie jest dobre, dokładnie, tu znowu wypłukujemy tą dobrą florę, e, dajemy przez to miejsce dla rozwoju tej nie do końca dobrej flory bakteryjnej, także tutaj wszystko z umiarem.
Czyli niewłaściwa pielęgnacja to też nie jest tutaj wskazana, bo do jakich dolegliwości może między innymi prowadzić?
Więc jeżeli mamy już za mało tej naszej dobrej flory bakteryjnej, i tu już nazwijmy ją po imieniu, to są pałeczki kwasu mlekowego, które odpowiadają nam na, za zakwaszanie wydzieliny pochwowej, to niskie pH rzędu tam cztery jest o tyle korzystne, że ono e, spo-, wspomaga walkę z innymi bakteriami, e, ma takie działanie przeciwbakteryjne.
Czyli w takim razie nadgorliwość też nie jest wskazana, a do czego może właśnie ona prowadzić, do jakich dolegliwości?
E, więc jeżeli zbyt często będziemy, e, podmywać okolice intymne i dodatkowo stosować irygację pochwy, czyli płukanie pochwy wodą, możemy wypłukać prawidłową florę bakteryjną, mm, i przez to ta nieprawidłowa flora będzie miała więcej miejsca do rozwoju, e, dając objawy w postaci na przykład bakteryjnej waginozy, czyli takiego schorzenia, w którym mamy nadmiar beztlenowych bakterii, e, i objawia się to, e, wzmożoną taką szarą wydzieliną, rybim zapachem wydzieliny pochwowej oraz nieprawidłowym pH.
Właśnie, czyli to są jedyne objawy takie nieprawidłowe, które powinny nas wówczas skłonić do, u-, do wizyty u specjalisty, czy jeszcze jakieś mogą się inne pojawić?
Jak najbardziej. E, dodatkowo może pojawić się świąd, pieczenie i zwykle pacjentki przychodzą też z tego powodu, bo jednak świąd jest to bardzo dokuczliwa, ym, e, dokuczliwy objaw, z którym długo nie jesteśmy w stanie wytrzymać bez pomocy.
No właśnie, i jak nie mogą się na przykład pacjentki szybko dostać do lekarza, bądź po prostu nie mogą nagle przełożyć swoich prywatnych planów, to czytałam też, przygotowując się do naszego odcinka, że na przykład pryskają okolice intymne jakimś środkiem antyseptycznym. Czy to jest wówczas zalecane, czy to w ogóle jakoś może pomóc, czy to jest na przykład już...
Szczerze mówiąc, z tym się nie spotkałam, żeby czymś pryskały. Takiej pacjentki jeszcze nie miałam. Zazwyczaj idą do apteki i proszą o leki bez recepty, globulki. Zwykle, y, są to leki przeciwgrzybicze i w przypadku części pacjentek okaże się, że jest to strzał w dziesiątkę, y, a u części okazuje się, że jednak jest inny problem i wtedy,
Tak, że jakieś grzybicze, bakteryjne, a one działają w innym
i wtedy, i wtedy muszą jednak skonsultować swój problem.
Okej, wówczas jak wygląda taka diagnostyka, żeby stwierdzić, która infekcja intymna im dolega?
Więc tak, jest to badanie ginekologiczne z oceną wydzieliny pochwowej, y, ze sprawdzeniem pH, ewentualnie wymazy mikrobiologiczne, które mogą nam wskazać, y, na patogen.
Czyli wiemy, że pielęgnacja to podstawa, bo od tego wszystko się zaczyna, ale jest jeszcze mowa o tak zwanej pie-, pielęgnacji, mm, higienie intymnej specjalistycznej, prawda? W poszczególnych przypadkach, czy możemy ją omówić?
Y, o szczególnych przypadkach, no to załóżmy od tutaj, y, najczęstszego przypadku, czyli naszej miesiączki, która jest co miesiąc. Y, wtedy, mm, troszkę wzmażamy naszą higienę intymną. Y, musimy oczywiście często wymieniać środki higieniczne, które stosujemy, czy to tampony, czy podpaski i, y, kilka razy dziennie nawet podmyć swoją okolicę płynem do higieny intymnej. Tutaj znowu możemy, y, zastosować, y, oktenidynę, drobnocząsteczkowy kwas hialuronowy. Innymi sytuacjami jest na przykład stan po zabiegach ginekologicznych. Y, tu również, y, bardzo delikatnie obchodzimy się również z tą okolicą. Y, no i taka trzecia sytuacja, no, y, to jest, y, stan po porodzie.
Kiedy również mamy dużo odchodów połogowych, czyli krwawienia z dróg rodnych i również tutaj często wymieniamy środki higieniczne i podmywamy.
I też stawiamy na tą regenerację i tak dalej.
Tak, i znowu jak najbardziej tu mogą być te same płyny do higieny intymnej, które wcześniej stosowałyśmy, które dobrze tolerowałyśmy.
Mhm. Czy kluczowe są te składy, o których wspominałyśmy, te dwa kluczowe składniki. A teraz będziemy miało trochę zatrzymać się na temacie miesiączki, prawda? Bo tutaj też Pani wspomniała, czy podpaski mamy do wyboru, mamy tampony, ale też na przykład jest mowa o kubeczkach, czy nawet majtkach menstruacyjnych. Jakie tutaj są wady i zalety każdej z tych metod?
Oczywiście każda z nas dobierze sobie metodę do siebie samej i będzie stosować to, z czym jest jej wygodnie. Część osób wybierze tampony, część podpaski. Teraz od pewnego czasu, powiedzmy, taką nowością jest właśnie zastosowanie kubeczka menstruacyjnego. Jest to taki kubeczek wykonany z silikonu medycznego, który jest nieuczulający, dobrze tolerowany. Jego żywotność to jest dwa do pięciu lat, więc bardzo długo. Koszt to jest około osiemdziesiąt złotych, więc też jak najbardziej nieduży. No i plusem jest to, że dbamy o środowisko, prawda? Mamy jeden kubeczek, nie wyrzucamy co chwilę tych środków higienicznych i pacjentki też sobie to chwalą.
Tak, bo od tego się zaczęło, tak. No ale tak, takie korzystanie z nich podczas miesiączki nie jest wygodne, na przykład kiedy musimy się przemieszczać gdzieś po mieście czy na wyjeździe, no bo jednak trzeba mieć ten dostęp do łazienki, do wody.
Musi być dostęp do łazienki, musi być możliwość opróżnienia kubeczka, obmycia go.
Tak, żeby wypadało, żeby w tej kabinie od razu była umywalka i wszystko można za, za...
Dokładnie, więc to zależy wszystko od sytuacji, jaką kto ma.
A te majtki menstruacyjne, bo o tym też się coraz więcej mówi.
Też jest to kolejna opcja, więc dobrze, że jest tyle opcji, cieszymy się, każdy może wybrać coś dla siebie.
Tak, bo to teraz chyba jeszcze nie jest aż tak popularne w Polsce, ale coraz więcej się o tym mówi. Ale też tak zastanawiałyśmy się w takim naszym gronie fundacyjnym przed tym nagraniem, jak to jest właśnie z tamponami, z kubeczkami e, i, i takimi właśnie dopochwowymi środkami w przypadku na przykład endometriozy, że to podobno nie jest zalecane, żeby dopochwowo stosować takie rzeczy.
Myślę, że można to również stosować, że nie jest to taki problem, więc znowu bym tutaj powiedziała, że no coś stosować musimy, prawda? Więc, no, więc raczej bym, tak, raczej bym nie demonizowała tych środków w przypadku endometriozy.
To tak, nie ulega wątpliwości. Tak. Trzeba korzystać z tego, co...
Również można je stosować.
Ale w przypadku tamponów, niezależnie już, która kobieta stosuje, trzeba się trzymać pewnych wytycznych, prawda? Że
Tak, no wymiana co kilka godzin w zależności od nasilenia krwawienia i od własnego komfortu.
bo nam może grozić wówczas wstrząs, prawda?
To już są skrajne przypadki. To musiałby tampon zostać przez, nie wiem, kilka dni prawdopodobnie, żeby do czegoś takiego doszło.
Omówiłyśmy tutaj kwestię pielęgnacji w czasie miesiączki, a jak to na przykład powinno wyglądać w czasie połogu? Co prawda Pani nawiązała już do tego tematu, ale czy możemy więcej uwagi mu poświęcić?
Jak najbardziej. Więc w trakcie połogu nasza okolica intymna wymaga szczególnej pielęgnacji.
Nieraz, jeżeli jest to poród siłami natury, no to okolica jest obolała, y, opuchnięta, nieraz jest zszycie krocza. I tutaj bardzo delikatnie stosujemy przemywanie y, pod prysznicem. Nie kąpiemy się w wannie, tylko pod prysznicem, żeby to wszystko było bieżącą wodą przemywane, y, a nie namaczane.
I też nie rozpulchniało właśnie.
Nie rozpulchniało, nie było długo w ciepłej wodzie. Y, środek nawilżający, y, w sensie płyn do higieny intymnej, y, z-, właśnie z taką funkcją nawilżania, czyli znowu ten drobnocząsteczkowy kwas hialuronowy, oktenidyna może również do tego dołączyć jak najbardziej.
A właśnie, jak sprawdzić to na składzie produktu? Czy jest bezpośrednio podany, czy na przykład kryje się pod inną nazwą?
Powinien być ten skład podany na produkcie, więc można doczytać.
Okej, okej.
No i staramy się oczywiście, żeby znowu nie było to mydło, które nie zgadza się zupełnie z naszym pH. No i tutaj kilka razy dziennie, prawda? No bo tutaj jednak tych odchodów połogowych jest dużo, więc raz dziennie będzie prawdopodobnie za mało.
A jest jeszcze jedna grupa, która mi przychodzi na myśl, czyli kobieta w czasie menopauzy, tak? Czy po menopauzie, jak wówczas powinna dbać o siebie?
W okresie menopauzy pH pochwy zmienia się. Y, tutaj już schodzimy z pH kwaśnego, które w okresie rozrodczym mamy rzędu cztery. W menopauzie jest ono około, y, siedmiu. Stosując hormonalną terapię zastępczą możemy zmienić to pH do tak cztery i pół, pięć, więc już jest trochę lepiej. Pacjentki w okresie okołomenopauzalnym, menopauzalnym będą zgłaszały suchość pochwy. Y, jest to uciążliwe. Y, tutaj z pomocą nam przychodzi albo stosowanie drobnocząsteczkowego kwasu hialuronowego.
Że takie remedium na wiele różnych przypadków.
Jednak tak, jednak tak, y, lub już tak, y, jeżeli nie ma oczywiście przeciwwskazań, no to można też estrogen dopochwowo stosować. On będzie nam, y, obniżał właśnie pH wydzieliny pochwowej, dając większy komfort pacjentce.
Ja pozwolę sobie tak skoczyć z tematu na temat, bo teraz mi się właśnie przypomniało a propos miesiączki, że też się mówi i tak trochę demonizuje na przykład podpaski czy tampony w kontekście tego, że są bielone chlorem, że teraz jest odpowiedź rynku i na, na te właśnie, tak, produkty, tak, albo takie produkty, że niby bardzo naturalne te, te podpaski czy tampony, tak.
Tak, odpowiedzią rynku właśnie jest ten kubeczek menstruacyjny. Mhm. Eko. Tak. Y, no właśnie wszystko zmie-, zmierza w stronę eko. Dużo firm reklamuje się, y, że stosują ekologiczne praktyki produkowania produktów, nie zawierają sztucznych środków podrażniających, więc w tym momencie myślę, że mamy duży wybór na rynku, jeśli chodzi o dobór produktów, y, do naszych, mm, zmagań z miesiączką, y, więc nie jest źle, można coś wybrać dla siebie i dopasować do tego, co nam najbardziej odpowiada.
Ale niezależnie od wieku i niezależnie tutaj od przypadku, jaki rozpatrujemy, też kluczowe jest, jaką bieliznę nosimy, prawda? Że oczywiście my, panie, lubimy ładną bieliznę, czy, ale czy najczęściej one ze sztucznych materiałów jednak.
No i tutaj pani jeszcze powiem ciekawostkę, że właśnie sobie wyczytałam w wytycznych Królewskiego, y, Kolegium Położników Ginekologów, że nawet jeżeli za-, zakładamy długą sukienkę, to można bez majtek.
<laughs> Także nawet jak nie ma potrzeby, to można bez majtek.
Super.
A jeszcze z tych wytycznych, no to ciekawostka, y, żeby jednak, jeżeli nie ma potrzeby, to nie stosować codziennie wkładek higienicznych, które jednak są podklejone klejem, e, i, y, zaburza to oddychanie właśnie tej okolicy, sprawia, że ona jest tam, może być taka okluzyjna, y, pocąca się, mało oddychająca i sprzyja to podrażnieniom, infekcjom.
No i ta wydzielina się zbiera cały czas.
Także podpaski, wkładki wtedy, kiedy jest potrzeba, czyli nie cały miesiąc. E, druga sprawa, no to jeżeli, e, ktoś ma możliwość, nie chce bielizny stosować, można. Tu też spanie bez bielizny jest zalecane. Mhm. Jak najbardziej. E, no bo nie ma takiej potrzeby, ta okolica wtedy jest lepiej dotleniona. Dobry sposób.
Koszule nocne też są fajne, tak.
Koszula nocna jak najbardziej, tak.
Tak, tak, tak. Ale też czytałam i natrafiłam na taką ciekawostkę, że czarna bielizna, która wiadomo jest praktyczna i często jest bardzo ładna, że podobno one są barwione rtęcią i też mówi się, że jednak...
I to również znajdziemy w tych wytycznych, że zalecają jednak stosowanie jasnej bielizny, a jeżeli ona ma być ciemna, no to musi przejść przez pierwsze pranie albo najlepiej kilka prań, żeby jednak wypłukać ten barwnik, który może gdzieś tam podrażniać nasze okolice.
Te wytyczne to taka baza ciekawostek, o których warto powiedzieć, tak.
Baza ciekawostek, dokładnie. Jest tam kilka, kilka ciekawych rzeczy na ten temat.
To wychodzi na to, że te wytyczne to jest wielka skarbnica wiedzy, jak i ciekawostek. Co jeszcze mamy w tych wytycznych z takich kwestii dotyczy pielęgnacyjnych?
Y, Jeszcze z takich codziennych rzeczy, no to tutaj, y, zaleca się, żeby nie stosować kolorowych papierów toaletowych, bo tu znowu będzie czynnik podrażniający niepotrzebny. Y, kolejna sprawa, nie zaleca się, y, dziecięcych chusteczek nawilżanych.
No tak, no bo nie osuszamy tego miejsca, to takie wprost idealne później środowisko dla grzybów i...
Tak, no, y, tutaj znowu ścieramy tą prawidłową florę bakteryjną, e, zaburzając mikrobiotę, zaburzając P H, więc nie jest to zalecane.
Więc mimo, że to są chusteczki bez alkoholu i tak dalej, ale też są takie, mm, papier toaletowy nawilżany, czyli rozumiem też w tej grupie jest.
Tak, oczywiście to tylko wtedy, kiedy musimy to zastosować, czyli jesteśmy na jakimś wyjeździe, mamy utrudniony dostęp do łazienki, musimy się poratować, to wtedy ma to prawo bytu. Poza tym na co dzień, jeżeli nie ma takiego problemu z dostępem do łazienki, to lepiej, y, normalnie się po prostu umyć wodą.
Wcześniej, co prawda, wspomniałyśmy jeszcze o mydle, prawda? No kiedyś nie było takiego wyboru, takiej gamy produktów na rynku, czy to w drogerii, czy w aptece, czy na stacji benzynowej. No i pewnie wszyscy korzystali z szarego mydła czy innego, a to też nie jest polecane ze względu na P H, prawda? Tak jak pani wspomniała.
Dokładnie, P H jest nieprawi-, niezgodne z naszym P H tej okolicy i tutaj nie jest to zalecane.
Czyli lepiej już tą samą wodą w ostateczności, jak nie ma żywcem pod ręką.
Samą wodą, jak już nic więcej nie mamy, a generalnie środki s-, dedykowane do tej okolicy z prawidłowym P H.
Tak. Omówiłyśmy dość szeroko ten temat, ale jeszcze jedna kwestia, wydaje mi się, jest warta poruszenia, czyli jak wygląda taka higiena po stosunku na przykład.
E, tutaj również jest to ważne, e, żebyśmy po stosunku obmyły okolice intymne, okolice cewki moczowej, e, oddały mocz.
Żeby nadać bakteriom kierunek w drugą stronę.
Bo to takie nie jest oczywiste dla wszystkich.
Wszystko po to, żeby bakterie z okolicy jelita grubego nie przechodziły nam w stronę cewki moczowej. E, Kobiety mają krótką cewkę moczową, więc jest to czynnik ryzyka infekcji pęcherza moczowego. E, Najczęstszą przyczyną infekcji jest bakteria jelitowa Escherichia coli, która powoduje nieprzyjemne zapalenie pęcherza moczowego. E, Więc ta profilaktyka po stosunku jest bardzo ważna.
A jeszcze jedna kwestia mi się przypomniała, iż swego czasu dużo się mówiło, że na przykład ktoś ma skłonność do takich odparzeń, na przykład latem albo podczas ćwiczeń fizycznych, żeby korzystać z pudru. Czy to się poleca, czy jednak się odchodzi?
E, Nie poleca się stosowania stalków, pudrów. E, Tutaj nie ma takiej konieczności zupełnie.
Pani doktor, na sam koniec muszę Panią zapytać o takie historie zasłyszane w gabinetach, że na przykład aż się Pani włos jeżył na głowie a propos pielęgnacji. Czy takie się trafiły?
No to tutaj bardzo nie zalecamy tych irygacji pochwy. Część pacjentek chce być e, sumienna, dokładna e, i myśli, że to pomoże, a jednak skutek jest odwrotny. Czyli płukanie, wypłukiwanie tej prawidłowej wydzieliny, tak, złoty umiar musi być.
Wszystko, co dobre, jest złe.
Nie wypłukujemy wydzieliny z pochwy, ona się sama oczyszcza. E, To, że mamy wydzielinę z pochwy, to jest naturalne dla całego okresu y, naszego miesiączkowania, czyli okresu, w którym jesteśmy czynne hormonalnie. I ta wydzielina, ona po prostu sama się będzie z pochwy wydobywała. W ten sposób pochwa się oczyszcza. Pochwa nie wymaga dodatkowego e, oczyszczania, obmywania, płukania.
To takie trzy kroki wieńczące naszą rozmowę, to o co należy dbać? O ten kierunek podmywania, o rodzaj produktu.
Kierunek podmywania, E, zastosowanie odpowiedniego płynu do higieny intymnej. E, Trzecia sprawa, dbanie o higienę w trakcie miesiączki, czyli regularna wymiana, wymiana tych preparatów higienicznych, produktów. Zwrócenie uwagi na szczególne okresy w naszym życiu. Miesiączka, ciąża, poród, okres połogu, okres pomenopauzy. No i dbanie tutaj o higienę po stosunku również.
Czyli jednak miałam poniekąd rację, że to temat, który można jeszcze sporo odkryć nowego i dowiedzieć się.
Dokładnie tak. Jest tu jeszcze sporo rzeczy, o których można rozmawiać.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.